Coraz bliżej nas.
Prawdziwy? Z Brus?
Ja. Prawdziwy z Brus.
Z tego co wiem, to jest pan z Laponii. Panie święty, no do wyjaśnienia, 48 godzin musi pan u nas posiedzieć.
Przecież dzisiaj są Mikołajki, ja mam jeszcze tyle prezentów do rozdania.
Świeżak, musimy coś poradzić. Papiery do kosza, puszczamy go. Wypisz panu Mikołajowi upomnienie, a ja idę się naszpadlić.